Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie w plusik, wpiszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daję dziesięć procent do wpłaty oraz dwie darmowe skrzyneczki na sam start. Oczywiście metod płatności macie wiele, e, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jeśli wypłacacie skinki, to naprawdę bardzo szybko do was przychodzą. E, no i co, mamy na stronie Skin Changera, bo jeśli traficie skinki, a nie chcecie ich, możecie sobie je tutaj wymienić. E, jak widzicie, ja troszkę sobie powypłacałem, troszkę pograłem poza odcinkiem. No i zostały mi trzy hole. Ja nie chcę tych trzech holi, tylko chcę na przykład White Lotusa, więc sobie wymieniam na White Lotusa. White Lotus do mnie przychodzi w minutkę dosłownie, a tutaj trzy koła otrzymuję w postaci cashbacku na, do saldo strony. E, no i tak, powiem wam, naprawdę sporo sobie pokręciłem. No i mamy naprawdę sporo wszystkiego. Mamy naprawdę sporo wszystkiego. Mamy mnóstwo diamencików, mamy tutaj cashback, to jest jeden procent za to, za to, co wydajecie na stronie. No i mi się już tutaj Dragon Lorka uzbierała, to jest, to jest naprawdę powalone, to jest naprawdę powalone. E, mamy dziewięćdziesiąty ósmy level, tu sobie możemy odebrać nagrody za poziomy. I tutaj patrzcie, ile to jest w ogóle siana tutaj już. To jest naprawdę, ja nie wiem, jaki jest w ogóle najwyższy, o kurde, to jeszcze sporo leveli. O, tutaj już naprawdę takie siano jest. Mega fajnie, mega fajnie, bo to jest zawsze dodatkowy balans. E, no i tutaj macie konkursik na kostkę, minimum piętnaście złotych Shadow, a dalej z moim kodem możecie zgarnąć sobie takiego Huntsmanika za sześćset złotych. Macie oczywiście link w opisie, więc wpłacacie, dołączacie do konkursu i możecie zgarnąć sobie taką kostkę, więc naprawdę zachęcam serdecznie. Dla tych, co wpłacają, jest to dodatek, a jak ktoś chce po prostu stricte na konkurs wpłacić, to też również zapraszam. Mamy evencik. E, w rankingu, kto będzie miał najwięcej diamencików, ten za dane miejsce otrzyma skinkę. Za pierwsze miejsce jest M dziewięć Fade za dziewięć koła aż, więc naprawdę sporo. Tutaj sobie pójdźmy na dynię i sobie poklikajmy klasycznie z trzy razy e, i sobie zobaczymy, co dostaniemy. Tutaj mamy L E D Museo i tutaj sobie zobaczmy. Ok, całkiem ok. No, myślę, że myślę, że mogło być lepiej, ale nie było źle, bo zawsze w okolicach stówki leci z tego, więc myślę, że i tak spoko jako dodatek, bo te diamenciki dostajecie jako dodatek, więc to jest po prostu spoko, a za nie możecie kupić czy to skrzynki, czy balans, czy skiny jeszcze tutaj w marketplace, więc myślę, że przyjemnie. Mamy darmowe skrzynki jeszcze tutaj za levele. Ja już mam mastera, zaraz będzie challenger, jak się uda wbić. No i otwórzmy sobie za mastera, nie otwieraliśmy jej jeszcze. Pyk. Okej, osiem dyszek za darmo co dwadzieścia cztery godziny, bardzo przyjemne. Dobra, mamy trzy hole, więc ja je sprzedamy. Mm, jednego sobie zostawimy. Idziemy zrobić bitwę. Idziemy zrobić potężną bitwę. Mm, dajemy sobie tą skrzynkę dziesięć razy. Damy sobie, chyba nie, pięć razy. Zrobimy taką grubą bitwę, taką potężną. Do tego damy sobie to pięć razy. Tego damy sobie To pięć razy, to pięć razy, to pięć razy. Mamy czterdzieści dwa koła. Czy coś tu jeszcze bym chciał? Chciałbym jeszcze to, ale dobra. Zróbmy sobie na razie na to. dwadzieścia pięć skrzynek. dwa na dwa. Underdog. Robimy to, widzowie. Antyterroryści. dwa na dwa underdog. Bitwa za czterdzieści dwa koła. Jak my ją wygramy, to będziemy tak zarobieni. Zaczynamy chyba źle. No, zaczynamy źle. Ale to się jeszcze wszystko może zmienić. Oj, Auk Hodrot dwa tysiące. Nie podoba mi się to, co się dzieje na starcie już tej bitwy. No nie, na razie wszystko ciągle mamy więcej. A tu na underdogu jak ktoś nie trzeba mieć jak najmniej. I nam to nie wychodzi za dobrze. Naprawdę na cztery na cztery skrzynki mieliśmy więcej od nich trafione. Czy będzie pięć na... Nie, pierwszy raz mamy mniej, lekko. Ale to i tak jest lipa. Max za trzy tysiące. Super. Bot Nitro super tutaj. Kolejny max za trzy tysiące. Super. Super. Bot Nitro ze swojej skrzynki trafia magii po, po trzy tysiące. A, Fire Serpenta. Powiem tak. Za kolorowo to nie jest. Totalnie nie jest za kolorowo. Mamy ponad dziesięć tysięcy więcej. Okej, aha. Dałem w swoim... Dobra, nie wiem. Lipa, lipa mega. No, X-raya sobie trafiam. Dobrze, w swoim stanie. No jest to do skombekowania. Ale jak tak będzie sypać szkieleton. Okej, on tylko dwa tysiące czterysta. Myślałem, że więcej. Okej. No nie wiem, nie wiem widzowie, co tu będzie z tej bitwy. Najdroższe skrzynki jeszcze przed nami. Znaczy, no... Najdroższa przed nami. No, no już te drogie też były. No wiecie, o co chodzi. Zresztą widzicie. Widzicie, co się dzieje. Widzicie, co się dzieje i za kolorowo to nie jest, naprawdę. Musiałyby im naprawdę potężne dropy zacząć lecieć. Bo skrzynek niewiele, a przewaga spora. No nie, no jak ja trafiam Fire Serpenta i Lightning Strike'a, no to nie jest A W P Fate. Ten bot Nitro, gdybyśmy nie grali Underdoga, byłby prześwietny. Ale gramy Underdoga. Welcome to the Jungle za ósemkę. Okej. A to i tak osiemnaście koła różnicy. Lightning Strike dużo nie zmienia. pięć najdroższych skrzynek. Zobaczmy. Czy one nas uratują jakimś cudem. X-Ray. W słabym stanie. No nie no, tu Gangir, Dragon Lora. No tym, tym nie nadrobimy. czternaście koła różnicy. Okej.
Coraz bliżej. dziewięć koła, dwie skrzynki. X-Ray w dobrym... No nie. Ostatnia skrzynka, musiałoby mi naprawdę potężnie polecieć. To jest tyle siana w tej bitwie. No i G G. G G, ile zgarnęli? Po sześćdziesiąt osiem koła. No potężna bitwa, widzowie. No kiedyś musiało się to wydarzyć, że no niestety, niestety trochę straciliśmy. Eee, no i co? Mówi się trudno, tak? Mamy jeszcze haula jednego, więc w jutrzejszym odcinku postaramy się z niego zrobić profit. A wy pamiętajcie o konkursie kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty, dwie darmowe skrzynki na sam start. Macie link do strony w opisie, tak samo jak do Discorda i do konkursu, więc zachęcam serdecznie. Łapka w górę, sub, dzwonek. Widzimy się jutro. Trzymajcie się.